Żebyście się rozstrzeliły bardziej, bo ty w środku jesteś, tu jesteście dwie tu, a ty jesteś jedna na środku, żebyś na środku tego ekranu, a wy po bokach.
Zamiast tego zróbcie jakieś pozycje. Na trzy i idziecie. Żeby nie było zwykłego zatrzymania, tylko bardziej agresywna pozycja, zejście i dopiero schodzicie. Żeby nie było i macie to, co wam ułożyłam, że jesteście na biodrze, tak?
Tam na końcu, tak? Nie, tu.
Tutaj.
A tu.
Że mamy coś zrobić, tak?
Tak.
Nie bądźcie na biodrze, tylko też ustawcie się w jakąś inną pozycję.
Albo Kasiu, albo może na przykład dwójkami je jakoś połączyć, tak? Plecami do siebie i żeby coś ze sobą.
A te włosy?